Ale najpierw Mateusz Wróblewski, który czeka nami ze smogopogodą.
Witajcie podobnie. Powiem wam, że tak wakacyjnie to już dzisiaj się też poniekąd zrobiło, bo mimo, że mamy pochmurę nad głowami, to jest całkiem aura taka wiosenna, słoneczna, przyjemna. I kto na przykład ma jeszcze chwilę czasu na relaks przed pracą, to może przyjść tak jak ja na bulwary Wiślane i na przykład odprężyć się na hamaku, bo wiem, że ten weekendowy relaks został nieco zakłócony przez właśnie burzę, porywisty wiatr, opady deszczu, co z kolei bardzo dobrze wpłynęło na jakość powietrza, którą dzisiaj mamy. W całym regionie powietrze jest bardzo czyste, dobrej jakości. Możemy śmiało oddychać pełną piersią, co niestety nie mogą powiedzieć nasi alergicy, a to dlatego, że no, wiosna to wzmożony okres pylenia sosen, dębów, yy, a teraz nawet szczawiu, traw, czy takich małych mikroskopijnych grzybów kladosporium, które no, nie są dla nas widoczne, ale nasz organizm bardzo mocno je odczuwa i reaguje katarem czy innymi nieprzyjemnymi takimi oznakami. Tak czy inaczej mamy właśnie, o, znowu piękne słońce do nas wyjrzało. Cieszmy się, oddychajmy pełną piersią i spotkajmy się jeszcze za trzydzieści minut. Tam więcej informacji o pogodzie na kolejne trzy dni. Do zobaczenia.
Mateuszu, ostrożnie tam na tym hamaku.
A ja myślę sobie, że to jest doskonały moment, właściwie jedyny taki, kiedy bez problemu możemy Mateuszowi powiedzieć: bujaj się, Mateusz. Do zobaczenia przy okazji.
Druga połowa maja już nieco chłodniejsza i z większymi opadami deszczu, ale pachnące bzy wszystko nam wynagradzają. Mateusz Wróblewski, dobry wieczór. Jutrzejszy poranek w większości regionu rozpocznie się z niewielkim zachmurzeniem, choć padać raczej nie powinno. Na zachodzie regionu w okolicach Płocka duże szanse na słońce, ale i możemy spodziewać się tam porywistego wiatru. Barometry bez większych zmian koło południa wskażą dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Po południu strefa większego zachmurzenia dotrze już do centrum i możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu. Wiatr okresami może powiać porywiście, także wciąż pamiętajmy o zadbaniu o bezpieczeństwo. Temperatura dość wysoka, od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni w Warszawie i Siedlcach. Końcówka maja z dynamicznymi zmianami w pogodzie, ale wciąż budząca się do życia przyroda zachwyca i napawa optymizmem. Dobrej nocy i do zobaczenia. Dzień dobry, witajcie. Wybujałem wam to słońce. Zobaczcie, jak pięknie świeci. Jest mimo chmurek nad nami, które no, coraz bardziej się zacieśniają, mamy piękną aurę. Ale poza tym dzisiaj w nocy nastąpiła przebudowa pola barycznego, niż się, e, niż osłabł, a nad Polskę dotarł klin e, wyżu śródziemnomorskiego. Stąd będzie dzisiaj temperatura nieco wyższa, ale od jutra znowu zmiany. Dotrze do nas kolejny niż, tym razem z nad Wysp Brytyjskich, z pofalowanym frontem, a to oznacza kolejną dynamikę zmian w warunkach atmosferycznych. A jak ona będzie wyglądała, to zapraszam do naszych map. Sprawdźmy. We wtorek mniejsze opady do dwudziestu jeden stopni.
No, pozostaje nam jakoś uzbroić się w cierpliwość i przetrwać tę końcówkę maja, który bądź co bądź będziemy dobrze wspominać, bo obdarzył nas dotąd wieloma ciepłymi dniami, ale na deszcz też czekamy, bo rozpoczynający się tydzień zapowiada się ciepło, ale nie zabraknie też i opadów deszczu. Mateusz Wróblewski, dobry wieczór. Nadchodząca noc zapowiada się pogodnie. Miejscami możliwe, że niebo będzie bezchmurne, a i słupki rtęci dość wysoko, bo od siedmiu stopni w Ostrołęce do dziewięciu w Warszawie. Co ważne, wiatr już spokojniejszy, choć nad ranem może mocniej powiać na zachodzie i północy. Może mocniej powiać na zachodzie i północy. Wtorek rozpocznie się całkiem pogodnie, mimo że chmur nie zabraknie, ale będą one na tyle wysoko, że padać z nich nie powinno. Wiatr umiarkowany i znowu na zachodzie może być porywisty. Ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Po południu klin wyżu z nadmorza Śródziemnego przyniesie nam ciepłe powietrze i temperatura także wzrośnie do dziewiętnastu stopni na zachodzie, do dwudziestu dwóch w centrum i wschodzie regionu. Druga połowa maja już nieco chłodniejsza i z większymi opadami deszczu, ale pachnące bzy wszystko nam wynagradzają. Mateusz Wróblewski, dobry wieczór. Jutrzejszy poranek w większości regionu rozpocznie się z niewielkim zachmurzeniem, choć padać raczej nie powinno. Na zachodzie regionu w okolicach Płocka duże szanse na słońce, ale i możemy spodziewać się tam porywistego wiatru. Barometry bez większych zmian koło południa wskażą dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Po południu strefa większego zachmurzenia dotrze już do centrum i możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu. Wiatr okresami może powiać porywiście, także wciąż pamiętajmy o zadbaniu o bezpieczeństwo. Temperatura dość wysoka, od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni w Warszawie i Siedlcach. Końcówka maja z dynamicznymi zmianami w pogodzie, ale wciąż budząca się do życia przyroda zachwyca i napawa optymizmem. Dobrej nocy i do zobaczenia.